Dzień dobry, ja nazywam się Ewelina Górska, jestem specjalistą neurologiem, lekarzem medycyny estetycznej i od niedawna trenerem mentalnym. I tu pojawiają się Wasze pytania. Czym ja właściwie teraz się zajmuję? Oczywiście nadal jestem neurologiem, nadal pomagam w profesjonalnym upiększaniu pacjentów, natomiast moja trzecia kompetencja dotyczy siły wewnętrznej. Pomagam budować wewnętrzną siłę, odwagę, wspieram Was w dążeniu do celu, który można zdefiniować indywidualnie dla każdego pacjenta w zgodzie z jego własnymi wartościami. Czyli w skrócie pomagam zdefiniować cel pacjenta i pomimo blokad w nim tkwiących wspieram w osiągnięciu tych celów. Często też pytacie, dlaczego zaczęłam zajmować się psychologią, psychiatrią. Otóż nie. Te dziedziny poniekąd mogą się zazębiać, natomiast trener mentalny zdecydowanie pracuje z wyzwaniami, czyli moim obszarem zainteresowań jest przyszłość pacjenta, polepszanie jego jakości życia poprzez poprawę zdrowia, relacji, biznesowych zachowań, czyli my pracujemy na wyzwaniach dotyczących przyszłości. Psycholog rozprawia się z przeszłością, a psychiatra jest potrzebny, gdy pacjent ma zaburzenia psychiczne, zaburzenia osobowości, wtedy wkracza psychiatra. Więc jako trener mentalny zapraszam Was do zgłębienia własnych potrzeb, zdefiniowania celów, które są dla Was ważne, a ja obiecuję motywować Was w dążeniu do osiągnięcia tych celów. Do zobaczenia!